No i właśnie, jak to się dzieje, że śmieci trafiają później, znaczy <laughs> ze śmietnika trafiają do sortowni, z sortowni trafiają dalej i są przetwarzane. No tak właśnie w taki sposób, że takie ciężarówki właśnie jak ta, którą ja jeżdżę, podjeżdżają w takie dziwne miejsca, ładują to, co wcześniej zostało przywiezione przez ludzi i jest dalej. I jest dalej to rozwożone. I tak to właśnie wygląda. O. Co wy myślicie? Wiedzieliście, że to tak wygląda na śmietniskach? Czy mieliście troszeczkę inne wyobrażenie o tym? A później może postawię karty właśnie na takie rozpoczęcie dnia na śmietnisku. Jak to w rzeczywistości wygląda, czy życie na tym polega, czy jest jednak troszeczkę inne. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Czy wiedzieliście, że to tak samo jak niektórzy myślą, że jajka biorą się ze sklepu i steki biorą się też ze sklepu, a nie od żywej krowy.